Siemanko, jestem Paweł Sokół. Uczę się w Powiatowym Centrum Edukacyjnym w Kętrzynie na profilu Technik Pojazdów Samochodowych. Chciałbym wam pokazać moją szkołę.
No to ruszamy.
Najpierw do najważniejszej osoby w naszej szkole, dyrektora. Witaj, szefie. Niezły gabinet. A to nasza urocza wicedyrektor, pani Ania. Teraz lecimy na salę gimnastyczną. Ostatnio nie ma na nas bata, wygrywamy wszystko w powiecie.
Wpadniemy na widownię. Tutaj dopingujemy naszym na zawodach. A teraz na basen, tylko nasza szkoła taki ma. W F na basenie to niezła frajda.
Zwiedzamy dalej.
Nasze trofea i tablica, gdzie możemy pobazgrać.
To biblioteka. O, chyba mają okienko. A teraz lecimy na piętro.
O, przerwa.
Fajny korytarz, co?
Ale boją się kamery.
Dobra, wpadniemy na lekcję. Zdrawstwujcie. Uczą się rosyjskiego śpiewająco.
Dobra, pokażę wam stołówkę.
A to loga naszych kierunków.
Tu można smacznie i całkiem tanio zjeść.
Mmm, ale zapachniało. Teraz lecimy na górę. Nasza pracownia komputerowa. Dzień dobry. Hejka dziewczyny. O, chyba coś rysują.
A teraz na matmę.
Ale pilnie się uczą. Co ona rysuje? Parabolę? O nie, wzory. To powodzenia.
Zapukam do pani pedagog, lepiej dobrze z nią żyć.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left.
O, widzicie?
'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone.
Uśmiechnęła się.
But I ain't never crossed a man that didn't deserve it.
To teraz do mojego wychowawcy na mechaniczne.
Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk.
Ale śmieszek z niego.
I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke.
Pierwszaki uczą się pomiarów.
Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light.
To nasze samochodowe skarby. I szczytne hasło. Mamy super nowoczesne monitory. Dobra, idziemy dalej. Skoczymy teraz do samorządu. Nasi magicy.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team.
Aha, burzliwa narada z panem Irkiem.
Too much television watching got me chasing dreams.
Jest zgoda, znowu coś fajnego zorganizują.
I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and the gleam in my eye.
Pokażę wam nasze kibelki.
I'm a loped out gangster, set tripping banker. And my homies is down, so don't arouse my anger.
O, sorry, przepraszam. Dobra, dobra, wychodzę.
Fool, death ain't nothing but a heartbeat away.
A teraz pojedziemy na warsztaty samochodem, którym uczę się na prawo jazdy.
I'm living life, do or die. What can I say? I'm twenty-three now, but will I live to see twenty-four? The way things is going, I don't know.
Nówka sztuka i prawko za free. No i nasze warsztaty.
Wyposażone w super sprzęt za ogromne pieniądze. To właśnie tutaj uczymy się naprawiać samochody.
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour.
O, przyszli fachowcy. A to nasza stacja diagnostyczna i nasze skarby.
Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
A tu chłopaki uczą się toczyć. Spawanie to lubię.
Ej, nie po oczach.
O, fachowo Marek. A to nasza chluba, nowoczesna pracownia mechatroniki samochodowej. Fajna zabawa. A, w technikum samochodowym mamy Julitę. Patrzcie, jak sobie dobrze radzi. A to nasi budowlańcy z technikum budowlanego.
Chyba uczą się murować.
Na razie, trzymajcie pion, chłopaki. I to tyle, dawaj do naszej szkoły. Nie czekaj.